Hej kochani, to Ami. Dziś mamy dla was coś wesołego, <laughs> czyli challenge. I powiem tylko jedno, to był pomysł Piotrka. Więc jeśli jesteście gotowi, zostawcie łapkę w górę, subka i zaczynamy! Ten dzień był całkiem zwyczajny. Wróciłam ze szkoły i rzuciłam w kąt plecak. No dobra, wcale nie był zwyczajny. Nie odrobiłam pracy domowej. No nie wiem, jak to się stało. Po prostu zapomniałam. Byłam pewna, że mama już wie. W końcu od czego są elektroniczne dzienniki?
Brak pracy domowej?
Nie wiem, jak wasze mama, ale moja bardzo przejmuje się moimi ocenami. Bałam się kary, więc postanowiłam się ukrywać.
To ty, Amelio?
Nie, to ja Piotrek. Udało mi się przemknąć niezauważona, choć mama już na mnie czekała.
Piotrek, widziałeś Amelkę?
Nie, ale Ami ma przypał.
Wtedy postanowiłam napisać do mamy SMS-a. <laughs> Mamusiu, dziś śpię u koleżanki, okej? Niestety plan nie wypalił. Mama mnie znalazła i była naprawdę zła. Cześć, mamo! Zaczęła obmyślać karę.
Zabrać telefon, laptop, szlaban, przywiązać do kaloryfera?
To ostatnie to oczywiście żart. Chyba. I wtedy wpadł do pokoju Piotrek ze swoim genialnym pomysłem.
No to ja mam dla was challenge. Spędzicie 24 godziny przywiązane do siebie plecami.
Co?
To dobra kara.
Ten challenge jest super.
To się nigdy nie uda.
I co? Udało się!
A jednak się udało. To będzie mega ciężki dzień. No i wtedy się zaczęło. To była chyba najgorsza kara ever. Rano w sobotę Piotrek nas związał i zresztą sami zobaczcie.
A teraz czas na poranną rutynę i...
Czyli mycie zębów.
Dobra, to ja pierwsza.
Okej.
Mamy, szalujemy! Nie pukam, uwaga! Chcesz spłukać? No to chodź prysznic bierzemy.
Ale jak prysznic?
Raz, dasz radę, kobieto, no! Masz tę nogę? Masz tę nogę? Nie! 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 Trzeba głowę myć!
Jestem w szoku!
To dopiero początek twojej kary!
I jeszcze przypominam o naszych magicznych książkach. Lubicie czarownice, gadające koty i ciekawe przygody? Jeśli tak, wpadajcie na amiopowiada.pl. Link znajdziecie w opisie.
A teraz jesteśmy wykąpane, wyczyszczone. Czas na śniadanko. Amelka, co lubisz?
Dobra, co robimy? Musli. Ja robię sobie musli.
Mam pierwszeństwo, bo jestem starsza, prawda? <laughs>
Nie! Ej, halo!
Chciałam tylko wziąć mleko! No ale ja nie mogę wypić samego mleka!
Poczekaj, nie mogę tortilli! No już masz, widzisz jak masz już całe śniadanie.
Okej. Okej.
Amelka, mama ci wypiła!
Jak to?
To już wiem, że ta świeczka nie zapłonie.
Amelka, sprzątaj, no czemu wszystko wywaliłaś?
Przecież to twoja wina, nawet śniadanie nie zdążyłam zrobić!
No nie łap! No i będziesz bez śniadania dzisiaj. Ja zjem serek, a ty bez śniadania.
Ej, oddawaj!
Ale za to...
Oddawaj!
Ej, tak a propos, to mój serek!
Cicho! Dla celów wyższych!
Nie!
Czemu?
Nie!
Chodź tutaj, no!
Masz łyżkę? Masz jedną łyżkę? Nie wstydź się, nie! Nie, nie! Nie, to dziecko! Przywiążę do kaloryfera za karę zaraz! Tylko jestem przywiązana, więc też będę przywiązana do kaloryfera! Ja już najedzona, także punkt drugi. Co teraz? Mam plan, zaraz się dowiecie.
A ja mam do was pytanie, lubicie takie challenge? Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i suba. Jeśli zbierzemy dużo łapek, wymyślimy kolejne wyzwanie.
Amelko, lubisz wiosenne porządki?
Co?
Bo zaczynamy wielkie sprzątanie! Nie, nie, poczekaj, czekaj, czekaj! Ej, musisz mówić przysiad! Dobra.
Czekaj!
Jesteś tam?
Jeszcze nie, czekaj! Okej.
Ej, możesz mnie teraz ponosić?
Ale jak to ponosić?
4.
4.
Jeszcze trzeba okna pomyć.
Co?
Okna pomyć.
Jak to?
Wiosna idzie!
Okej, już ci zrobię na ciebie papier, mama. Idziemy do pierwszego okna.
Powoli. To dopiero początek, dam jej jeszcze popalić.
Okej.
Wyżej, wyżej!
Okej.
<laughs> No dobra, myjmy. 3, 4.
4. Jest! A czekaj, trzeba się schylić, bo zostawiłam na dole płyn do szyb.
Amelka!
Czekaj.
To dla ciebie kara czy dla mnie? <laughs> To już piąty przysiad.
Dla nas. Jest. Masz ty trochę pomyj, bo ja się już zmęczyłam.
Cześć! To twoja kara, ja odpoczywam.
Ej! No dobra, no dobra.
Okna umyte, posprzątane prawie. Amelka, czas umyć podłogi.
Co?
Szoruj podłogę, szoruj.
Szoruję, szoruję. A wiesz co?
Kiedy mama odpoczywa.
Ja odpoczywam dzisiaj, ona pucuje. Amelciu, pucuj! Nie goń mnie szczotką!
Chyba ci się odechce tych kar.
To twój pomysł!
Ej, ty też masz pompę!
O, piątka, piątka, piątka!
No dogońcie mnie!
Raz, dwa, raz, dwa! Zaraz to złapiemy, dorwiemy! Dobra, wolniej, szybciej, wolniej!
Nie ma szans! Nigdy mnie nie dorwiecie! Kupcie robię! Kupcie robię! Proszę nie przeszkadzać!
No otwórz mi, Piotrek, otwórz!
Otwieraj!
Pa! Będę tu siedział aż do śmierci!
Mama zrobiła naleśniki!
Z dżemem i czekoladą!
O! O nie, naleśniki idę!
Let's go!
Nie!
Wymyśliłam Amelce karę, ale chyba jestem padnięta, a to dopiero początek.
Przynajmniej to ci nakłonię, żeby więcej mi nie dawać żadnych kar, prawda?
Amelka, cicho! Cicho, ja nie zniosę, jak będziesz gadać cały dzień. W ciszy teraz.
No to mogę jeszcze ci opowiedzieć, co o tym, żebym opowiedziała ci dzisiaj o szkole.
Nie! Nie, ja chcę milczenia! Hej kochani, a przed nami kolejne wyzwanie. Tym razem musimy zrobić pyszny deser.
Truskawki i bita śmietana. Wyjdzie deser idealny.
No to uwaga, zaczynamy, ma wyjść pysznie!
No i ja chcę, ja chcę!
Ale nie mam z rąk.
Wygląda smakowicie!
Amelka, ale ty się nie wpychaj, no!
Ej! Czepiasz mnie.
Pokażmy, czy to będzie dobry deser?
O nie!
Amelka!
Wszystko jest w bitej śmietanie.
Kurczę, no miało być tak super, to miał być taki plaży, ja i tak, wiecie, jak w tych filmach na TikToku, tak bum w busie! A tu po prostu w ramach kary teraz Amelka posprząta i odpocznę.
Okej, nie wszystko poszło zgodnie z planem, ale deser i tak był super.
A teraz kolejne zadanie dla Amelki. Słuchajcie, no skoro najedliśmy się deserem, prawda Amelka?
Prawie.
Prawie. <laughs> To teraz trzeba go spalić. Amelka, czas na ćwiczenia! 3, 4. Jest! Jeden. Dobra, jeszcze chociaż jeden.
No jak chociaż miało być 100?
Cicho, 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 cicho. Dobra, teraz 3, 4. Teraz uwaga, pajacyki.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Amelka, widzę, że nie ruszasz ręką. 3, 4.
Wyżej, Amelka!
Amelka, dasz radę. 3, 4. A ja tą głową to jak uderzasz w tył? Poczekaj, to ja ci pokażę, jak te pompki zrobić. Obrót. Ojeju, to ja, ale ja tak nie leżałam, Ja mam coś wielkiego na głowie. Okej, uda mi się. Ojeju, ojeju. Te włosy zjadam.
No i tak to można ćwiczyć. No to jest jakaś glizda.
Uuu, nieźle. Jeszcze tylko 9. Raz. Uuu.
A pupa?
Za ciężka pupa leży na mojej pupie.
<laughs>
O Jezu.
Dobra, wstajemy. Ten challenge był mega trudny, jestem zmęczona i mam ochotę odpocząć. Ale najpierw odrobię pracę domową, bo boję się, jaką kolejną karę Piotrek wymyśli. Na dziś to już wszystko. Pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę i subka. A ja będę wam za to bardzo wdzięczna. Pa!